Cześć, kłaniam się nisko na kanale CuriosITy i zapraszam na kolejny odcinek streama, w którym zajmujemy się przenoszeniem naszej instancji Magento no, z jakiegoś dedykowanego serwera na infrastrukturę A W S-ową. No i zobaczmy, gdzie byliśmy ostatnio. Mieliśmy postawiony jakiś prosty, darmowy serwer E C dwa, E C dwa i tam był zainstalowany serwer W W W, który wyhostował nam stronę. Teraz ta instancja jest zatrzymana, więc oczywiście no, nie mamy ani publicznego adresu I P, no ani nie możemy się do niej dostać, więc wystartujemy sobie ją. Ech, zobaczmy, czy ona szybko wystartuje. Jak nie, to zatrzymam zaraz nagranie i wrócimy, jak będzie gotowa. Dobrze, już widzimy, że wystartowała. Ale to, co jest dla nas ważne, to zmienił się adres I P, co dla nas za bardzo pożądane nie jest. Oczywiście na razie to nie ma większego znaczenia. Jeszcze sobie zobaczmy, czy to będzie działało. No na razie nie działa, ale nie działa dlatego, że ten serwer H T T P po prostu sam z siebie nie, nie uruchamia się przy starcie. O, to ze względu na konfigurację. Ale jeżeli sobie teraz wejdziemy, uruchomimy go, no to widzimy naszą stronę, tak jak wtedy. Ale zobaczmy, że jeżeli teraz zatrzymamy tą instancję, tutaj mamy nasze I P trzy i sto osiemnaście na końcu, zatrzymujemy naszą instancję. No to powinno się dosyć szybko zatrzymać, więc nie będę tutaj przerywał nagrywania nawet. No, nasza strona już raczej od razu nie wejdzie. Tak jest, no już kręci, kręci i nie wchodzi. No ale dalej mamy status zatrzymywanie. No okej, to też zatrzymam nagrywanie i wrócimy, jak już będzie, przeprocesuje się to. O, nawet nie trzeba było, jest zatrzymane. Jeszcze sobie odświeżymy. Tutaj ta oczywiście instancja nam nie wchodzi, nie, nie widzimy naszej testowej strony. I jak jeszcze raz odpalimy naszą instancję, chwilę znowu poczekamy, to zobaczymy, że ten I P, adres I P jest inny. No jest zawsze, zawsze nowy, jeżeli tylko zatrzymamy całkiem i od nowa wystartujemy naszą instancję. On jest nowy, co jest może trochę niewygodne i zaraz się nad tym zajmiemy, pochylimy się nad tym i sobie z tym poradzimy. Natomiast dzięki takiemu zachowaniu to ta instancja, jeżeli jest zastopowana, to nie płacimy za samą instancję. No to widzimy, że już dostaliśmy jakiś tam adres publiczny. No i jest zupełnie, zupełnie inny.
niż był wcześniej, dlatego jeszcze raz wejdziemy sobie, uruchomimy, uruchomimy tego demona. No i mamy testową stronę. OK. Także co możemy z tym zrobić? Przede wszystkim potrzebujemy czegoś takiego, co się nazywa Elastic I P. Zobaczmy, gdzie to tutaj jest, czy to jest, o, tutaj mamy Network and Security na tej naszej karcie E C dwa. I tutaj żadnego I P adresu nie mamy, ale możemy sobie go dodać. Tutaj chyba nie jest to potrzebne, żebyśmy nic zmieniali. Oczywiście tutaj dodajemy taga, żeby łatwo go zidentyfikować. Teraz już mamy I P, które będzie publiczne, zawsze takie samo, niezmienne. A co więcej, jeżeli będzie zawsze podpięte pod jakąś działającą instancję serwera lub no, innych elementów, bo niekoniecznie musi być to bezpośrednio pod serwer, ale w naszym przypadku na razie to będzie serwer bezpośrednio, jakaś tam instancja E C dwa, to jest to darmowe. Jeżeli nie jest podpięte, to nie jest darmowe i wtedy jakoś tam chyba dwa około dolary za miesiąc płacimy za taki jakby zarezerwowany adres I P. Dobrze, więc no mamy ten adres I P. Fajnie. Tutaj jeszcze na naszym starym adresie I P, tym instancji E C dwa naszej testowej działa nasza strona. No a na tej instancji, znaczy na tym adresie I P nowym, tutaj nic nie wchodzi, bo nie jest podpięty ten Elastic I P do żadnej instancji. No więc teraz zobaczmy, jak zrobić, żeby to, żeby to zadziałało. Zaznaczamy sobie naszą, nasz Elastic I P i tutaj w Actions mamy przypisywanie. Przypiszemy bezpośrednio do instancji, później zrobimy to trochę lepiej, ale na razie na potrzeby prezentacji i tych podstawowych rzeczy to widzimy, że tutaj mamy jedną działającą instancję. Od razu się podpowiada nasz adres I P, prywatny adres z tej sieci, która nie jest dostępna na zewnątrz. No i czy taki adres I P, elastyczny adres I P będzie mógł być przypisywany do innego zasobu? No niekoniecznie, bo tutaj dla nas to nie ma większego znaczenia. Dobra, mamy przypisany już Elastic do instancji. Tutaj nawet możemy sobie przejść do tej instancji.
Ale na razie skupmy się na tym, na tym adresie I P i zobaczmy, co tutaj mamy. Widzimy, że na tym adresie, to przypominam, że to jest adres tego Elastic I P, a nie tej naszej instancji. No, adres instancji naszej jest tutaj i to też ona ma, yy, może inaczej miała taki adres, teraz już nie wchodzi, a przez to, że przypisaliśmy taki Elastic I P, no to teraz mamy yy, możliwość korzystania z niego na takim adresie. I już ten, teraz zobaczmy, że yy, wejdziemy sobie w naszą instancję, zatrzymajmy ją. No, poczekamy chwilę, chociaż teraz już nie będzie wchodziło, tak jest, już mamy odrzucenie połączenia. Ale zaraz, zaraz nasza instancja się zatrzyma i włączymy ją jeszcze raz i zobaczymy, co się stanie. Jeszcze trwa zatrzymywanie, więc chwilę poczekamy. Te stare I P-ki, ten nasz pierwotny adres, widzimy, że kręci tutaj, ta strona jest, ale ona tutaj się nie załadowała. Chrome po prostu próbuje dalej się z nią połączyć. No a tutaj mamy odrzucenie połączenia, bo ten serwer jeszcze działał, tylko po prostu zostało odrzucone gdzieś tam po drodze między tym, jak żądanie trafiło do A W S, a tym, jak dotarło do naszego serwera. No i widzimy, że teraz już mamy instancję zatrzymaną. Jeszcze możemy sobie, jeszcze możemy sobie zobaczyć, że nie wchodzi. OK. Ale wtedy, jak zatrzymaliśmy I P, znaczy tą naszą instancję, to I P się odpinało. A teraz mimo zatrzymanej instancji I P dalej jest przypisane. I jeżeli ją teraz uruchomimy, poczekamy chwilę, to zobaczymy, że nasz serwer powinien zadziałać. Tylko oczywiście tam będzie trzeba uruchomić tak jak wcześniej. Będzie trzeba uruchomić tak jak wcześniej nasz serwer H T T P. Ok, nasza instancja już działa i tylko uruchomimy nasz serwer W W I jak najbardziej mimo prze-, <clears throat> zatrzymania i uruchomienia naszej instancji mamy ten sam adres I P. Dobrze, a skoro mamy taki, ten, ten sam adres I P, to spróbujmy jeszcze do niego dorzucić naszą domenę. Moja domena jest na, na nazwie.
Tutaj się zaloguję. Aha, muszę się zweryfikować to. No zaraz, zaraz wrócę, jak tylko się zweryfikuję. Ok, jestem, jestem z powrotem. Mam moją domenę C R S I T i skonfigurujemy sobie. Na razie D N S-y są skonfigurowane ręcznie. Taka najbardziej przyjemna konfiguracja, jaka by nam pasowała, to jest przeniesienie się na D N S-y Amazona. Natomiast niestety tutaj to nie działa z jakiegoś powodu na nazwie dzisiaj i trzeba się kontaktować z biurem obsługi klienta, więc po prostu sobie tego na razie nie pokażemy. O, chyba że już się udało. Hmm. To niedobrze, bo ja sobie te nazwy D N S-ów trochę wymyśliłem, bo myślałem, że nie zadziała. Jak przygotowywałem się do odcinka, to, to nie działało i chciałem to ręcznie zrobić. To zróbmy coś innego. To niech się tam w tle mieli. A to, co ja będę chciał teraz pokazać, o, jest, jest błąd. Widzimy błąd zmiany rekordu, prosimy o kontakt, więc to się nie uda. No, czyli wszystko jest zgodnie z planem, co nie znaczy, że super po naszej myśli. Mamy zaznaczoną ręczną konfigurację D N S-ów i tutaj mamy taki rekord A. Na takie I P przekierowuje domena. I teraz jeżeli sobie zobaczymy, co tam jest, no to jakaś tam podstrona z nazwy. A my sobie możemy teraz tą domenę i wszystkie subdomeny przekierować na nowy nasz adres I P, no właśnie ten, który teraz działa. Więc tak zróbmy. Tutaj zaznaczamy sobie tą ręczną konfigurację. Klikamy zmień. Akurat tak to się odbywa na, na panelu w, w serwisie nazwa kropka p l. W innych serwisach może być inaczej. Innych rekordów na razie nie zmieniamy, bo nie jest to nam jakoś specjalnie potrzebne. Dobra, i widzimy, że teraz modyfikacja rekordu została zapisana, co jeszcze nie znaczy, że to od razu zadziałało, bo widzimy, że tutaj dalej mamy nasz pierwotny, nasz pierwotny, pierwotną tą stronę. No to jakieś tam przekierowanie następuje. Natomiast nie musimy, nie musimy czekać, aż to się rozpropaguje, po prostu sobie, po prostu sobie zasymulujemy to. I w naszym pliku Możemy tutaj po prostu powiedzieć, że nasz adres I P to jest domena C R S I T kropka P L. Jeszcze to zakomentuję i zrobimy tak. Widzimy, że jeszcze jest ten stary adres, ale po zmianie w tym naszym pliku już widzimy, że ping jest na ten nowy adres. No i teraz jeżeli sobie w przeglądarce otworzymy naszą stronę, to mamy naszą testową domenę. Bez czekania na tą propagację D N S-ów, to dla każdych, dla każdego może trwać trochę inaczej, ale widzimy, że już no tutaj mamy, że do dwudziestu czterech godzin, no raczej to jest szybciej, raczej za parę minut już powinno większość użytkowników być w stanie wejść na taką domenę C R S I T kropka P L. Dobrze, mamy, mamy taką domenę. To zobaczmy, jak możemy sobie poradzić jeszcze z dodaniem. Aha, no od początku. Jesteśmy na naszej domenie, no ale strona nie jest zabezpieczona, nie ma certyfikatu, nie ma S S L-a. Widzimy, że jesteśmy po H T T P. No, zależałoby nam, żeby to było jednak po H T T P S-ie. H T T P S nie wchodzi, no bo nie jest skonfigurowany nasz, nasz serwer H T T P, demon H T T P, żeby obsługiwał w ogóle takie żądanie H T T P S. No ale po pierwsze musimy dostać jakiś certyfikat. No i jak to można zrobić? W tym celu skorzystamy z A W S-owego narzędzia o nazwie Certificate Manager. I tutaj klikamy prośbę o certyfikat, czy żądanie wystawienia certyfikatu. No i tak, weźmiemy sobie kilka, kilka domen. Zrobimy C R S I T, W W W C R S I T. Do tego tam mieliśmy, dla przypomnienia, tu mamy domenę M S S, M S S dwa, M S S P W A. Nie wiem, czy wejdzie, wchodzi. No, coś tam kręci, ale, ale ogólnie wchodzi. Także tutaj zrobimy tak samo. M S S, M S S dwa, I N S S P W A. OK, wybierzemy sobie walidację po D N S-ie. Maila nie mam podpięty, podpiętego do, to, do tej domeny, a tam musiałbym mieć konto prawdopodobnie admin małpa c r s i t kropka p l. No i to jest nie do końca to, o co nam chodzi. Dodajemy taga i wysyłamy prośbę. I teraz tak, na razie została tylko wysłana prośba, ale jeszcze trzeba skonfigurować bezpośrednio, bezpośrednio to, co mają D N S-y zwrócić. I już patrzymy, gdzie można znaleźć tą informację, którą trzeba wysłać do odpowiednich D N S-ów, czyli w tym przypadku to jest tutaj u nas na nazwie, ale później sobie to jeszcze przypniemy, no żeby było to widoczne i żeby mogło się zwalidować. Tutaj w naszym certyfikacie pojawiły się, gdybyśmy mieli przepięte, to, przepiętą tą naszą domenę na D N S-y amazonowe, to moglibyśmy szybciej sobie to z tym poradzić, no ale niestety tak nie jest. Ja po to potem zmienię, chyba porozmawiam tam z obsługą klienta na nazwie, żeby nam to prze-, przerzucili, ale na razie zobaczmy to, co mamy. Musimy utworzyć dla każdej tej domeny, którą dodaliśmy, odpowiedni rekord typu C N A M E, z jakąś tam nazwą i z jakąś tam wartością. No i zróbmy to dla C R S I T. Wchodzimy do na, na nasz panel do domeny, dodajemy rekord. Tutaj jest nazwa tego rekordu, czyli to i wartość tego rekordu. Tutaj ustawiamy C name i wklejamy. No i tak zrobimy powiedzmy jeszcze jeden. Ja to potem i tak będę chciał zmienić, więc nie będę ustawiał wszystkiego, ale po prostu robimy tak z tymi naszymi wszystkimi rekordami. Dajemy zatwierdź. No i tutaj też musielibyśmy poczekać jakiś czas, a tu widzę, że jest w ogóle większy problem, bo nie można coś tam do nazwy dorzucić. Dobrze. To zobaczmy, co tu jest takiego nie tak.
Dobrze, tutaj nazwę z kropką na końcu. Może nie może być kropki na końcu, dlatego nazwa chyba na to nie pozwala, ale ona tak naprawdę to sobie później zmieni i tam będzie ta kropka. W sensie Amazon ją zobaczy, bo to jest jakiś taki system nazewnictwa tych rekordów. I tutaj chyba na końcu też nie musi być tej kropki. No, tego to już nie wiem. Ale dobra, no zobaczymy, jak by to wyszło. Tutaj usuniemy też tą kropkę. Tu zostawimy, bo ta wartość chyba nie jest dodawana. Albo usuniemy kropki wszędzie. No to tak naprawdę dwa, dwie próby. Tak, to już widzimy, że jest wykonane. No i teraz by trzeba było trochę poczekać, aż te D N S-y się rozpropagują. Możemy sobie zobaczyć, jak na świecie są widoczne D N S-y. No i wyszukujemy. Widzimy, że na razie to w ogóle jest raczej słabo. Nie ma. Aha, bo szukamy tego, tego naszego adresu C name. Tu oczywiście ten adres at, ten główny jest, a tego naszego adresu C name nie ma, no bo on został dopiero dodany. Więc teraz musimy poczekać raczej dłuższy czas, więc na dzisiaj to będzie wszystko i wrócimy, jak nasza domena już będzie przepięta. Możliwe, że ustawię od razu docelowe D N S-y amazonowe i pokażę wtedy, jak to działa, jeżeli mamy możliwość przepięcia swojej domeny na amazonowe D N S-y. Także to tyle na dzisiaj, dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć!